Siemaneczko. Witam was w kolejnym vlogu. Już w wiosennym vlogu. Dzisiaj wałujemy sobie po posiewie owsa. Wczoraj skończyliśmy, dwadzieścia hektarów owsa mamy. To chyba dla bydła wszystko pójdzie do skarmienia. Już wam mówię, którego dzisiaj mamy. Mamy dwudziestego piątego marca. A kurzy się niezmiernie. No zresztą widać, jak się kurzy. Jedzie sobie Pumą standardowo. dwanaście i pół kilometra na godzinę, tysiąc sześćset pięćdziesiąt obrotów. No tak optymalnie, nie? No. Szerokość wałów to sześć metrów. Także szybko się uwinę z tym polem. Nie wiem, ile zrobiłem. Tu mam licznik, zapomniałem włączyć, mam osiemdziesiąt siedem arów. No to tak z hektar zrobiłem. Może więcej trochę. Bo za późno włączy-, zapomniałem włączyć, nie? I po, po trzech przejazdach już włączyłem, bo po czterech. No i tak z hektar już mam zrobiony. Trochę ogarnąłem w Pumie. Znaczy znowu się przykurzy, ale teraz kończymy siewy. Zostanie orka pod kukurydzę. Orka, a później po, po orce wał. To też będą vlogi dwa. No i film będzie, nie? Początek pod muzykę zrobię. Zobaczę, czy to, to kamerka jest dobrze ustawiona. Nie, dobrze jest. Czy źle, źle. Drona mam, to to polatam. Później będę tak w połowie pola, to się polata, będzie lepszy efekt. I co tu wam powiedzieć ciekawego? Zadawajcie pytania w komentarzach. Teraz mamy korona ferie. No nie no, nie ma co się śmiać. Ludzie na świecie umierają. Nie ma co się śmiać. Ale mam wolne, staram się coś tam nagrać. Teraz, akurat dzisiaj tak się udało nagrać vloga.
Mamy marca, końcówkę marca, a kurde, kurzy się jak w sierpniu. Normalnie. Tu są takie mokradełka tam. Nie wiem, czy będzie taką czarną plamkę widać, tam taka mokradełko jest lekkie. Mokro, nie no tam, żeby się utopić to aż tak nie ma, nie? Ale jest trochę mokro. Trochę ochłodzę kabinę, bo trochę za gorąco się robi. Zaraz wam wyjdę pokazać zestaw, a to może w drugim końcu będzie lepiej oświetlony. Tutaj mamy tak od lasu, to jeszcze tutaj w tym zagajniczku, tak kurde, zaczynałem rano to... Znaczy rano, niedawno. A, godzinę wam powiem jeszcze. Mamy jedenastą. osiem po jedenastej. No to tak godzinę temu zacząłem, nie? Dobra, zrobimy tutaj ten poprzeczniaczek. No tu jeszcze jest ziemia, widzę, że przymarznięta, bo wały skaczą. Wały? Wały już trochę je mamy. Ale bez żadnych awarii, bez żadnych, no tylko wiecie, tam łożyska co ile sezonów trzeba wymienić, nie? Bo to trochę się łożyska narobią w roku. Bo to po każdym siewie prawie jeździmy. Kurde, trochę słabo, bo no tu ścieżka jest chyba. Nie, tu nie ma ścieżki. Czy tu jest ścieżka? Nie, tu nie ma ścieżki. Mam pozaznaczane ścieżki takimi tymi gałązkami ze świerku, żeby, bo dziadek będzie jutro siał nawóz, żeby miał ścieżki pozaznaczane, nie? Trochę słabo, bo wczoraj, te, bo ogólnie są przymrozki. No my mamy rzepak czterdzieści hektarów i to trochę przymarzł nam. Nie wiadomo, co to będzie z tym rzepakiem do teraz. Bo pąki wyszły, a trochę przymarzło. Mam nadzieję, że coś będzie z tego jeszcze, bo słabo będzie. Dobrze ubezpieczyliśmy ten rzepak, bo lipa by była, Lipton. O, teraz widać, jak się kurzy. Tragedia. No. No jak tyle słońca grzeje, cały czas ma słońce nim grzać, to się nie dziwię, że tak się kurzy. Dobrze nie leci tak na ciągnik do przodu. W tamtym roku wałowałem. Na usłudze, nie na usłudze, u nas wałowałem. Po życie.
Po siebie żyta to je, jak jechałem z wiatrem, to wszystko na ciągnik, to nic nie było widać, nic. Tragedia była. Ładnie idzie. Ja równo jadę. W miarę. Pierwszy vlog chyba z takim ładnym słońcu będzie chociaż, nie? Ładne kolorki będą chociaż, ładna jakość. Trzeba będzie przyjechać, pumę odmuchać. Filtry będą zajechane pewnie. Dziadek musi mi paliwa przywieźć na pole, bo, bo mało, pół rezerwy mam. Tylko. No teraz idzie na ciągnik wszystko, nie? To to słabe, to to jeszcze widzę jak jechać, nie? No to jeszcze tam ujdzie. Nie, to nie zapycha się, nie ma piachów, to tak tam przy lesie może trochę się przypchać, ale tutaj nie ma takiego piasku, to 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 się nie przepycha chociaż. Ma jak jest piasek, to kurde, tak się pcha, ten wały się pchają, że to nie da się robić. Zostało nam jeszcze do pracy to siedem hektarów, czy tam osiem do, do orki od kukurydzy. Później na to wał, nawóz, kultywator i siew, nie? To przyjedzie taki John Deere fajny, będzie nam siał. R K. Na pewno film nagram, postaram się nagrać filmik z kukurydzy, z, ku, z siewu kukurydzy. Ale daje, kurzy ładnie się. Dobra, teraz wyjdziemy. Niech ten kurz przeleci. No, wyjdę pokazać. Telefon sobie wezmę, żeby mieć podgląd. Lekko wieje dzisiaj, ale tam... No, Pumę znacie. Puma jak to Puma. Macie wały. Wały Expomu. Jakaś gałązka. Wały Expomu. Sześciometrowe. Dają radę, dobrze jest tam, nie narzekamy. Rama cała.
Cały czas czerwone, z całą podchmurką, a cały czas czerwone są. Trochę felgi przyrdzewiały, by trzeba było je pomalować. Ale tak to cała rama to czerwoniutka. Jak się umyje ładnie, to czerwoniutka jest, nie? Polecam wały. Dobre wały są. Nie są to Wanderstada tam z włóką. Z włóką no niepotrzebne, no przydałyby się, no ale to co jest, to tym jeździmy, nie? Pole dwadzieścia hektarów. No, kurzy się. Jedziemy dalej chyba, nie? Już nie ma tej skrzynki tu. Ogarnąłem to, tu wszystko jest teraz tu, o. W tamtej skrzynce na ciągniku. Od razu to jakoś wygląda chociaż. Dobra, muszę sobie obrócić telefon. Włączyć muzykę jakąś porządną. Jakieś smuty lecą cały czas. Także zaraz się widzimy. Dobra, mamy coś. Jakąś nutkę pobrałem na szybko. Jedziemy dalej. Orkę może w tym tygodniu albo w przyszłym. Jeszcze się zobaczy, jak to będzie. O, o nogi bolą. Się ma tak cały czas zgięte. Czyli tak słabo trochę z tym rzepakiem będzie. Zobaczymy, co to wyjdzie w ogóle. Bo trochę w niego wsadziliśmy. Nie to, że trochę zapłaciliśmy za siew uprawę pasową. Bo był siany uprawą pasową. No fajna nuta nawet. Zaraz dokończę wątek. O, nawet, nawet fajna nutka. Wracając, trochę zapłaciliśmy za, nie, za ten siew. Za nasiona, no za nawóz, za opryski. Trochę słabo, żeby nic z tego nie było. A ładnie się zapowiadał. Zapowiada się ładnie. Tylko nie zapowiadał się, zapowiada, no nie wiem teraz co już mówić, bo po tych, po tych mrozach to nie wiem. Ładny, gęsty się zrobił. Zieloniutki, ładny.
Jezu, jak się kurzy. Tragedia. Ciekawe jak na tych pokradłach, czy trochę przesuszyło się, czy, czy nadal trochę tak mok mokra ziemia jest. Wałuje się po to, żeby nie doszło do skorupienia, ze, ze skorupienia też wierzchniej warstwy gleby, żeby nie wy, żeby nie wyciągało, żeby nie wyciągało się wilgoci, żeby słońce nie wyciągało wilgoci, żeby wilgoć została w ziemi, bo się zagęszcza glebę teraz po wałowaniu. Nawet jak wiatr jest, to co on tutaj nie zwieje tej gleby, tej ziemi nie będzie wiał, nie wywieje ten, no jak, nie wiem jak wam to powiedzieć, no. Jak jest tak luź, luźne zostawione, to wiecie, to wszystko wywiewa tę ziemię, wydobywa tą wilgoć, a tak to przywałujemy, przygnieciemy tą glebę trochę, no to nie dojdzie do zeskorupienia gleby i nie, nie wysuszy się, nie? Jakby ktoś nie wiedział, na czym polega wałowanie. No i też się wyrówna pole. Wdusi się kamienie, a te, które się nie wdusi, to się chociaż widać gdzie są. Gdzie przyjechać i wyciągnąć, nie? Czy tam gdzie wyjść, wyciągnąć, no nie wiem. Tu tak nawet mok mokro jest trochę, widzę. A, bo tu rów jest, no. A, w tym, tylko w tym rowie to prawie nic nie ma. Kamienie, syf. <clears throat> Zaraz się drona odpali. Tutaj kamerkę położę, to powieszę, to zobaczycie mnie na początku. Uprzedzam, zarosłem trochę na głowie. Tutaj to na, na twarzy to nie patrzcie, bo trochę chcę zarosnąć, trochę zobaczyć jak będę wyglądał, a na głowie to nie ma <laughs> nawet kiedy się jechać obciąć, bo wszystko pozamykane teraz. Albo czapkę założę i tyle. Wczoraj skończyliśmy ten, ten siew. Z cztery hektary nam zostało od, od lasu. Skończyliśmy. No i dzisiaj przyszedłem rano, czepiłem siewnik. Trochę ogarnąłem pumę w środku. Paliwo nalałem. Resztkę co tam była. Dziadek musi mi przywieźć, to już mówiłem. Co to wam powiedzieć? Skończymy tę robotę w polu.
I ten. Mam tego Lumixa teraz. Pojadę na łąkę, jak się trochę zazieleni. I zrobię prezentację Pumy. Coś tam o silniku się powie, coś tu o wnętrzu. Jakieś spalanie. Nie wiem, takie wiecie, teoretyczne. Teoretyczny opis taki się zrobi, nie? Jakieś ładne wstawki, pod muzycz, muzyczkę się ładną zrobi. Coś tam się ogarnie. I klasa może też się nagra tam. Ciekawe ile jest w słońcu stopni. No nie wiem nawet. Ile mamy minut? Tam było pięć, no to tutaj mamy pięć, a tam nie wiem, z dziesięć może było. piętnaście minut będzie około. Tak do dwudziestu dobijemy. Żyto też tam ładnie urosło. Teraz nie wiem jak to po tych mrozach. Bo tu kamień, kamień, dwa kamienie. Wyciągnę je. Przyjadę wałami. Pójdę je wyciągnąć. Tu jak dwa są, to ja sobie cofnę. Na koła wsadzę i później je gdzieś wywalę, nie? Poczekam aż to kurz przejdzie. Nie. No to nie takie duże, myślałem, że będą większe. Nie, nie, są duże jakieś. O kurde, ten tu w ziemi siedzi. Ty to nie wiem, trzeba będzie klasem przyjechać z łyżką chyba. Chyba nie, tego chyba nie wyciągnę. Albo? Nie, za duży. Też nie jestem jakimś facetem wielkim, żeby mieć na tyle siły, nie? Później. Czymś przyjadę, klasem przyjadę. Tak miałem przyjechać, bo gałęzie trzeba jeszcze obciąć w jednym miejscu, bo zapomnieliśmy. Chyba trzeba będzie gałęzie. Tam przy, w tym zagajniczku jednym. Bo tu są dwa zagajniki. Z tej strony i z tamtej strony, z tyłu tam, nie? To już wiem, gdzie mam przyjechać po kamienia. No, jadę, jadę sobie trzynastym półbiegiem.
Powiem wam, że Pumy na Power Shifcie mi się wydaje, że są lepsze. My mamy Power Shifta i się fajnie tym jeździ. No, bezstopniowa też fajna, ale... No, ale no wiecie, to w bezstopniówce to kurde te skrzynia droższa, jak się kupuje. Nie wiem o ile, o kilkanaście tysięcy droższa na pewno. W Steyrze, tym co to u mnie na, na kanale jest tam, Orkasz ze Steyrem, to tam jest bezstopniówka, no i to powiem wam, ty fajnie się tym jeździ, nie? W transporcie wygoda, nie? Ale dźwięk tej skrzyni, no to nie, to, to jest inny dźwięk niż w, w, w New Hollandach, bo w New Hollandach to kurde aż wyje tak głośno, nie? Aż tak, aż się nie da wytrzymać, nie? A ten, a w tym to tak przy ruszaniu, tylko jak się da pełny gaz w ten, w, w podłogę, to jak rusza, rozpędza się, to tak fajnie brzmi, tak wyje fajnie, nie? No ale tutaj to co? Nie ma tego AdBlue w naszej Pumie. To fajnie pogada. Jak ma, jak my tam ciągamy w żniwa osiemnaście ton przyczepę, no to tam miałem żyta raz dwadzieścia i pół tony, czy dwadzieścia ton, nie wiem. No to pod górę to fajnie brzmiała. W tym roku będę musiał sound nagrać, bo kurde, powiesić na kamerę na lusterku i pod górę jak będziemy jechali na skup, to jest. Trzeba nagrać. To jest taki kozacki dźwięk wtedy, nie? Jak ktoś ma dobre głośniki czy dobre słuchawki w domu. Ło. Miałem dobre to i to, to kurde, taki ładny dźwięk. Na, na raz se nagrałem. Krótko tak. Jak po polu jechałem, to ładny dźwięk ma. I mniej awaryjne mi się wydaje, że te Pumy są. W sensie bez tych AdBlue, D P F-ów. Są, są mniej awaryjne. Znaczy tam AdBlue to może być, nie, ale D P F-a to ja bym nie... Z... Kurde, nie gardzę tym D P F-em, nie. Sama wymiana, nie wiem, ty, kilka tysięcy też. Bo to trzeba co ileś sezonów wymienić też D P F-a, nie? Ale z tym AdBlue też są problemy. W tym, w tym Steyrze u znajomego przecież niedawno czujnik od AdBlue, co wtryskuje do wydechu. Dwa tysiące albo, albo trzy koła. No i co? I to jest taki czujnik, że ani ruszyć ciągnikiem, ani nic, a tu zaraz błąd wyskoczy, wyskakiwało to gaz, ciągnik chyba, nie wiem dokładnie co tam było. No jakiś czujnik był zrąbany od tego, od AdBlue.
No widzicie, takie... Tak to jest. Kurde, się... No, od razu lepiej. A takie ciągniki bez tych pierdół to są najlepsze. Tak mi się wydaje, no. Trzeba spełniać tą normę emisji spalin teraz. Ale kurde, wydziwiają tam. Wydziwiają. Fajnie jakby tutaj przelot dał. Przelotówkę. Kwasówkę, rur, rurę wydechową. Wtedy to by był fajny dźwięk, nie? Turbina powoli nam zaczyna gwizdać. Powoli tak, nie? Trochę. Bo słyszymy to. Turbinka się powoli psuje chyba. Bo zaczyna gwizdać. No to już nie jest też nowy ciągnik, on ma już sześć tysięcy sto pięćdziesiąt sześć, sto pięćdziesiąt, yy, nie, sto pięćdziesiąt dziewięć, sto pięćdziesiąt dziewięć, sześć tysięcy sto pięćdziesiąt dziewięć motogodzin, nie? No to kurde, to już nie jest nowy ciągnik jakiś, nie? Nie ma co od niego tak wymagać, żeby on chodził jak nówka funkiel, nie? Mamy dwanaście minut. No, dojadę do końca i skończę vloga. Zadawajcie teraz pytania jakieś w komentarzach. Ma być dużo pytań. Bo to wiecie, se, tak nie wiem, no jeszcze na Facebooka dodam. Na grupie. Link będzie w opisie na grupę. Na fanpage'a, no tak wam powiem, na fanpage'a yy, będzie link w opisie, to tam możecie też dodam posta, żeby dodawać pytania do vloga. Muszę tego fanpage'a tak trochę uruchomić bardziej, nie? Ile mamy zrobione? trzy hektary. No tak cztery, pięć. Może mam zrobione, bo to jeszcze, bo to liczy z zawrotem, a tam trochę się nakręcę czasami. cztery, pięć hektarów mam. Tak około. Zrobione już, nie? <clears throat> Chociaż wały ten wyślizgam, bo, bo zardzewiały. No też świecić się ładne będą teraz.
Zasiejemy kukurydzę i będzie wolne takie, nie? Przestój lekki będzie. Chyba że jakieś usługi się trafią, nie wiem. Jakieś tam ogarnianie będzie. Jakieś tam prace na gospodarce będę robił. Ogarniał gospodarę trochę. Posprzątać trzeba. Maszyny poustawiać. No, wiosenne porządki, nie? Porównać tam niektóre doły. Taki przestój trochę na kanale będzie, nie? Znaczy przestój z vlogami, bo to... Co to będzie jeszcze? Vlog z orki, z wałowania jeszcze jeden. Z kultywacji. Nie? To trzy vlogi. Plus jeszcze dwa albo trzy filmy pod muzykę. Bo zrobię z wałowania, z orki. Wał i orka i później kultywacja i siew kukurydzy. I ten. No i podsumowanie wiosny zrobię, nie? Trzy filmy, czyli jeszcze się... Czyli tak przed wakacjami z sześć siedem filmów na kanale się pojawi. Może więcej, nie no więcej, bo to vlogów jeszcze może nagram trochę, nie? Jak na gospodarce będę robił. No to trzy filmy pod muzykę, jeszcze tak na pewno trzy filmy pod muzykę, trzy vlogi i jeszcze dodatkowe jakieś tam filmy będą, nie? To są pewniaki takie, nie? O, ale chmura kurzu. Dobra, także trzymajcie się do kolejnego vloga. Zostawcie łapkę w górę, jeśli, jeśli vlog wam się spodoba. Subskrypcję i komentarz oczywiście jakiś tam strzelcie, nie? Ja ten, ja teraz pojadę do końca, odpalę tam drona. Polatam dronem trochę. No tak ponagrywam trochę teraz. Trudno samemu ponagrywać, bo to wiecie, z aparatem nie polatam. Aparat mam, statyw mam, mogę gdzieś postawić, nie? Żeby nagrał, ale to tam zobaczymy jeszcze jak to będzie. O, się wyspałem trochę. A to tam. Trochę zmęczony wczoraj byłem, ale to trudno. Jak to rolnictwo. Świątek, piątek czy niedziela. Zapinkalać trzeba, nie? To nie będę mówił brzydko, nie? No się ukurzyłem trochę, dobra. Także do, kolejne, do kolejnego vloga. Trzymajcie się. Siema.